Dzień dobry, znajdujemy się w hali Ptak Expo w Nadarzynie, gdzie odbywają się cykliczne już targi branży techniki grzewczej. Branża techniki grzewczej w dobie obecnej prowadzonej transformacji energetycznej jest bardzo istotna, dlatego że okazuje się, że nie tylko pompy ciepła, nie tylko kotły na pelet powinny być promowane, ale również są inne dostępne ekologiczne rozwiązania, między innymi kominki stałopalne, które zasilane są drewnem kawałkowym i oprócz estetycznego wyglądu mają pewne zalety, o których mam nadzieję opowie nam e, mój rozmówca, e, pan Dariusz Marciniak ze Świata Kominków.
Panie Pawle, ma pan rację, kominki to są magiczne urządzenia. Zawsze z nami były od tysięcy lat, ogień był w domu. Teraz tylko przybrał nowoczesne formy dopasowane do współczesnych budynków, które pełnią naprawdę bardzo dużą rolę. Począwszy od momentu, kiedy spędzamy czas, kończąc na bezpieczeństwie i wspomaganiu systemów grzewczych. Kominek według mnie, ja pracuję tutaj, wydaję gazetę, magazyn Świat Kominków od dwudziestu lat, jest jednym z ważniejszych elementów domu, który sprawdzi się w każdym czasie.
Panie Dariuszu, e, no, kominek pełni funkcję miejscowego ogrzewacza e, pomieszczeń. Proszę mi powiedzieć, dlaczego te urządzenia w dobie ostatnich lat są pomijane, mimo tego, że one są znane od od wieków i to było zawsze traktowane tak naprawdę jako ekologiczne źródło energii, opalane najbardziej ekologicznym paliwem, jakie się da, czyli drewnem kominkowym. Z czego wynika ta niechęć właśnie do tych urządzeń? Bo wiem, że te urządzenia potrafią w dzisiejszych czas-, czasach przybierać bardzo fajny, bardzo czasami modernistyczny kształt i formę. Można to dopasować pod względem wizualnym do wystroju danego wnętrza. No i tak jak pan powiedział, pełnią tą funkcję zabezpieczenia energetycznego budynku na wskutek braku dostaw gazu, energii elektrycznej, bo, bo nie potrzeba do, do działania prawidłowego tego, tych, tych elementów e, e, i nośników energii do prawidłowego działania miejscowego ogrzewacza pomieszczeń. Z czego wynika niechęć e, użytkowników?
Ja myślę, że przede wszystkim z niezrozumienia tematu. Nie wiadomo dlaczego kominki, współczesne kominki kojarzą się dla niektórych osób z czymś, co jest nienowoczesne. Jest to zupełne nieporozumienie. W całej Europie kominek ulega zmianie. Miejscowy ogrzewacz pomieszczeń jest zupełnie innym urządzeniem. Jak był otwarty kominek, no wszyscy mówimy kominek, ale każdy myśli taki pałacowy, otwarty, gdzie rzeczywiście sprawność jest dwadzieścia procent, emisja pyłów, nikt tego nie badał. No i przytknięto łatkę, że to jest główny twórca smogu. A tak nie jest. Dzisiejsze urządzenia, czy to kominki, czy to Piecyki są źródłem ciepła, źródłem bezpieczeństwa, ale nie przyczyniają się do smogu. Zarówno od, e, od strony pyłów spełniają normy ekoprojektu. Często to jest tylko górna granica, te czterdzieści procent, ale większość z nich jest dużo niżej, dwadzieścia i dużo niżej.
Znaczy mówimy o emisji pyłów, czterdzieści miligramów na metr sześcienny w spalinach, tak?
Emisji pyłów.
To jest ta granica.
Tak, ale większość, to jest górna, ale większość, praktycznie dziewięćdziesiąt procent jest dużo, dużo niżej. A w przypadku zbadaliśmy benzoapiren, to są w ogóle nieistotne parametry, bo jest tego naprawdę mało. To jest tysiąc razy mniej niż dopuszczane normy. I to są badania w czasie rzeczywistym.
E, czyli technologia jest już tak naprawdę tych rozwiązań dopracowana.
Dokładnie. Współczesne kominki są, to są zamknięte komory spalania. Tak zrobiono dobór materiałów. Ta technologia, wydaje się, że to jest to samo, co kiedyś. Nie. Sam proces spalania już tak jest dopracowany, że nie dość, że widać to piękny ogień, to jeszcze jest to urządzenie sprawne, bo daje dużo ciepła, ale przede wszystkim jest ekologiczne.
No właśnie. E, a jaka jest sprawność standardowo-katalogowa takich, takich urządzeń?
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent to jest wymóg, to jest wymóg, który jest, to jest osiemdziesiąt procent.
Czyli w sumie one nie odbiegają w standardach niczym od innych preferowanych urządzeń e, stanowiących źródło e, umożliwiające pokrycie obciążenia cieplnego budynku z tytułu centralnego ogrzewania. I są pełną, peł, znaczy są pewną, pewną formą zabezpieczenia energetycznego budynku.
Ale jakby ktoś się uparł, to również możemy ogrzewać kominkiem. Aczkolwiek z racji tego, że pełnimy różne funkcje, jeździmy, no to nie jesteśmy palaczami, nie, nie musimy ciągle dokładać. Ale kominek z racji sprawności mógłby to pełnić. Dzisiaj jest to wspaniałe uzupełnienie, ale to, co pan, panie Pawle, powie, pan powiedział, jest to bezpieczeństwo. W dobie mamy różne systemy ciepła, pompy, nie będzie prądu. Wojna, no już nie będę mówił. Ten, te urządzenie może nam zagwarantować bezpieczeństwo. A przy okazji, no coś, co jest najważniejsze, dla mnie kominek w formie takiej kaflowej jest to źródło ognia. Źródło ognia, którego można i wyciszenia, to jest relaks. My pracujemy, biegamy i potrzebujemy miejsca, gdzie w salonie, gdzie się możemy spotkać z rodziną, gdzie możemy dotknąć z czymś, co jest magicznym. Ta magia przez te tysiąc lat powoduje, że ten ogień chcemy mieć. Nie ciepło, to też. Bezpieczeństwo. Myślimy dopiero o tym, jak się coś stanie. Ludzi przyciąga ogień. A to wszystko, bezpieczeństwo, ciepło dostajemy dodatkowo i to naprawdę w formie ekologicznej, ekonomicznej, bo no dobra, wszyscy wiemy, ile będzie prąd kosztował. Dodatkowe źródło energii, które wspomoże nowoczesne systemy, obniży, może nam obniżyć mocno rachunki.
Panie Dariuszu, wspomniał Pan, że jest to rozwiązanie i ekologiczne, i ekonomiczne. A od Z perspektywy zwykłego zjadacza chleba, po takiego zwykłego użytkownika, jakiej wiedzy fachowej od strony obsługi wymaga to urządzenie, żeby, żeby ten użytkownik sobie z tym poradził? Czy są jakieś standardowe wymagania odnośnie jakości paliwa, czyli drewna kominkowego, na, na które ten użytkownik podczas, rozumiem, zakupu musiałby zwrócić swoją uwagę, kupując no, drewno kawałkowe?
Jedynym, najważniejszym parametrem jest wilgot, wilgotność drewna. To jest dwadzieścia procent. No i trzeba mieć, najlepiej mieć zwykły wilgotnościomierz i, i sprawdzać. To, to wtedy powoduje, że proces spalania jest najlepszy, jest wydajny, tak?
Najbardziej wydajny
Bo wtedy energia nie idzie na osuszenie drewna, tylko się spala. Wtedy te osiemdziesiąt procent jest sprawności.
sprawności. A odnośnie emisji pyłów i zanieczyszczeń?
O to też już oczywiście zadbajmy o to, żeby to było dobrze drewno wykorzystane. Drewno oczywiście polecam liściaste, przygotowane. Wystarczy rok czasu, dwa, najlepiej dwa, sezonować i wtedy mamy dobre paliwo. Tak jak zresztą wszędzie.
Panie, Panie Dariuszu, ostatnie pytanie, bo mówił Pan tutaj o technologii, że o, o wysokiej sprawności tych urządzeń, ale czy widziałby Pan, jako człowiek związany z tymi urządzeniami, może nie bezpośrednio jako producent, ale jako wydawca świata kominków, jeszcze jakieś problemy techniczne albo problemy do optymalizacji, które mógłby rozwiązać przemysł przy współpracy z nauką polską, bo to jest kluczowe.
Zawsze, no, tak jak mówię, zawsze kominki podlegają rozwojowi. Dzisiaj parametry są takie, jakie są. To wynika właśnie ze współpracy. To cały czas polega na procesie badawczym. Te emisje spadają z każdym pokoleniem kominków czy piecyków, są coraz niższe. To bierze się we współpracy. To też jest współpraca designu, bo my ciągle mówimy o parametrach, ale jednym z ważnych elementów jest wygląd. Te kominki też są cały czas piękniejsze, no to wiadomo, troszkę inna, inna gałąź nauki w tym pomaga. Ale przede wszystkim to wymaga całej współpracy, budowania relacji pomiędzy biznesem a nauką, bo to, co tutaj jest, e, ja to porównuję do, troszkę może do nart. Wszyscy wiemy, że są narty. Wszyscy skaczą na tych nartach. Tylko dlaczego skacze się coraz dalej? No właśnie dlatego, że jest ten proces technologiczny, że my widzimy, że to jest narta, ale to już jest zupełnie inna. Tak samo w kominku. To może wyglądało nawet czasami podobnie jak kiedyś. Są takie designy, taki, no niektórzy lubią design taki bardziej historyczny, tradycyjny, bym powiedział, dopasowany do wnętrza, bo to, to dopasujemy do wnętrza, mogło być, ale w środku jest zupełnie inaczej.
Dopasowany do...
To już jest zupełnie wysokotechnologiczne e, urządzenie.
Które po, może posiadać elektronikę, które to wszystko reguluje, może być wpięte w cały system grzewczy poprzez bufor, czyli może współpracować z, z kolektorami, z pompą ciepła, może być samodzielne. I to zależy, co kto chce. To są naprawdę urządzenia, które mieszczą się w granicach inteligentnego, nowoczesnego domu.
E, Jak Państwo widzicie, niedoceniany, zapomniane rozwiązanie, miejscowy ogrzewacz pomieszczeń, e, czyli kominek, e, który wbrew pozorom okazuje się urządzeniem e, o dużej zaawansowanej technologii, e, okazuje się być urządzeniem ekologicznym, stanowiącym, umożliwiającym za, zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego budynku e, oraz prostym w, w obsłudze i eksploatacji, pod warunkiem, że będziemy pamiętać, aby zasilać go e, czystym drewnem kawałkowym o wilgotności nie większej jak dwadzieścia procent, a w świat kominków wprowadził nas pan Dariusz Marcinak, wydawca Świata Kominków.
Czy mogę coś jeszcze powiedzieć? Ten kominek jest doceniany przez ludzi. Chęć posiadania jest u każdego. To urzędnicy z jakichś nie wiadomo powodów, wprowadzeni w, w błąd, przestali widzieć. Co, ale coś najśmieszniejsze powiem, ci urzędnicy, którzy próbowali zakazać, często posiadali ten kominek i się cieszyli z niego. No więc był taki moment, mam nadzieję, że już minął, kiedy próbowano na te piękne, nowoczesne urządzenie zwalić winę z całego świata, a teraz mam nadzieję, że się okaże e, urządzeniem, które jest, wróci na swoje, na swoje miejsce, tak jak było zawsze. Ogień, powtarzam, zawsze był z nami, a to jest ogień bezpieczny, który polecam. Ja sam mam i nie wyobrażam sobie dnia bez, bez, bez zapalenia komin, ognia w kominku.
Bez kominka.
Oczywiście e, w sezonie ku temu stosownym, dokładnie.
Stosownym. Panie Dariuszu, bardzo dziękujemy za poświęcony czas.
Dzięki.